Witam serdecznie. Chciałbym dzisiaj przedstawić budowę oraz działanie typowego amortyzatora stosowanego w pojazdach samochodowych. Najpierw jednak uświadomić należy sobie, do czego służy amortyzator. Jak wiadomo, jedną z funkcji zawieszenia w pojeździe jest zapewnienie zarówno komfortu, jak i bezpieczeństwa jazdy. Aby wyobrazić sobie, jak wyglądałaby podróż samochodem wyposażonym w zawieszenie bez amortyzatorów, należy sięgnąć w wyobraźni do przykładu sprężyny, na końcu której umieścimy drewniany klocek. Trzymając sprężynę z drugiej strony i wprowadzając klocek w ruch, możemy zaobserwować, że układ wpada w drgania, wykonuje tak zwany ruch drgający. Czyli sprężyna będzie się rozciągać i ściskać, i tak w kółko, aż do wygaśnięcia drgań. Jeżeli teraz przeniesiemy ten przykład na nasz pojazd, gdzie sprężyną jest sprężyna o określonej konstrukcji i sztywności, bądź jakiś inny układ zawieszenia, klockiem masa uresorowana, a siłą wymuszającą na przykład nierówności na drodze, możemy znaleźć analogię, a mianowicie pojazd ma bardzo duże tendencje do wpadania w ruch drgający, szczególnie wzdłuż jego osi pionowej. Jednak jak łatwo sobie wyobrazić, takie drgania w postaci bujania nie są niczym przyjemnym dla pasażera, ani również bezpiecznym z punktu widzenia prowadzenia takiego pojazdu. Dlatego między innymi właśnie stosuje się szerokiej gamy amortyzatory, o których dowiedzieć możecie się więcej na mojej stronie www.mototechnik.blogspot.com. Tam temat amortyzatorów zostanie szerzej poruszony.